Sponsorem transmisji jest miasto Płock. Sponsorem transmisji jest samorząd województwa mazowieckiego.
Piotr, całkowita, absolutna dominacja reprezentanta Armenii podczas tego pojedynku. Piotr, Leszek Kołtun nie potrafił znaleźć w żaden sposób recepty na to, w jaki sposób się dobrać do, do swego rywala.
Tak, tylko pierwsze dwie rundy były w miarę wyrównane. Można powiedzieć, że nawet Leszek wygrał pierwszą rundę. Zadał szereg technik bokserskich celnych, ale potem z rundy na rundę reprezentant Armenii coraz lepiej sobie radził. Walczył bardzo spokojnie, z dobrym przeglądem, bardzo dobrze operował kolanami, w ogóle technikami nożnymi. Moim zdaniem Leszkowi w przygotowaniu zabrakło chyba troszeczkę technik nożnych. Za, nastawił się tylko na boks, a niestety w, tutaj w tej walce trzeba być bardziej wszechstronnym.
Z jednej strony techniki nożne reprezentacja, reprezentanta Armenii. Leszek zupełnie nie potrafił się obronić przed tymi ściąganiem głowy i atakami kolanem reprezentanta Armenii.
Tak, reprezentant Armenii atakował w różnych płaszczyznach, kopał kolanami, czasami podwójne kopnięcie, atakował z boku po obejściu, także bardzo stosował różne rodzaje tych kopnięć i to chyba sprawiło taką duży kłopot Leszkowi.
Jeżeli chodzi o te ciosy e, pięściarskie, o, pie, o ten element pięściarski tej walki, oto na naszych, przed momentem na naszych ekranach był mistrz świata, to tutaj u Leszka Kołtuna także nie było najlepiej, szczególnie prawie w ogóle nie używał prawej ręki. Nie wiem, czy Piotr wiesz, rozmawiałem z Leszkiem, on tydzień temu doznał poważnej kontuzji właśnie prawej ręki przy nadgarstku i mówi tutaj, że będzie walczył na zupełnym znieczuleniu, no ale mimo wszystko nie operował zupełnie tą prawą ręką. Czy to w jakiś sposób tłumaczy w twojej ocenie jego poczynania w tej chwili w ringu?
Na pewno, no, jeżeli ktoś przystępuje do walki z kontuzją, no to niestety jest, jest to pewne, pewne, pewien minus. No, nie, niełatwo jest wtedy boksować.
Leszek moim zdaniem miał dwa, trzy dobre momenty, w których mógł nawet walkę zakończyć przed czasem. Należało pociągnąć dłuższą serię, zaatakować przede wszystkim mocniej. No, jednak Arme- zawodnik armeński spychał Leszka do obrony, no i nie dawał się rozwinąć.
Huan Yan zaprezentował zupełnie inny styl walki chyba w tym, w tym pojedynku niż Leszek Kołton.
No, była to pewna konfrontacja dwóch różnych sposobów szkolenia. No, moim zdaniem no, gdzieś, gdzieś w, w przygotowaniach Leszek popełnił jakiś drobny błąd. No, na, na pewno przede wszystkim nie łączył technik bokserskich z nożnymi, tylko atakował albo technikami nożnymi, albo bokserskimi, natomiast reprezentant Armenii naprawdę pokazał nam bardzo szeroki wachlarz technik i no, trzeba przyznać uczciwie, że wygrał zdecydowanie.
Piotr, za moment walka wieczoru, walka pokazowa Łukasza Jarosza z reprezentantem Holandii. Holendrzy są e, od dawien dawna no, potęgą, jeżeli chodzi o K jeden. Czy możesz e, powiedzieć, może wiesz, w czym tkwi ta holenderska tajemnica tej wielkiej siły w kickboksie?
No, tego niestety nie wie nikt. <laughs> Małe państwo, ale naprawdę rzeczywiście w kickboxingu, zawodowym kickboxingu mają znakomitych zawodników.
A więc za moment zobaczymy, drodzy Państwo, walkę wieczoru, walkę w kategorii ciężkiej. Łukasz Jarosz ze strony Polski, a jego rywalem będzie reprezentant Holandii Brian Douwes. Zapowiadają się wielkie emocje. Głos oddajemy naszym komentatorom.
Zawsze, kiedy walka jest w najcięższej kategorii, zawsze są wielkie emocje, choć nie zawsze te pojedynki są pojedynkami najlepszymi. Mamy nadzieję, że tutaj ci panowie, którzy ważą ponad te sto kilogramów, nie zawiodą państwa i dają naprawdę dobrą walkę. Ważna walka dla Douwesa, dlatego że przegrał cztery swoje kolejne pojedynki, a przez moment był zawodnikiem, na którego liczono w Holandii, dlatego że miał kilka efektownych walk. Tutaj już był w Płocku i wygrał niezwykle efektownie z Dawidem Turką bardzo, bardzo szybko, ale później te porażki mocno nadwyrężyły jego pozycję na holenderskim ringu.
Przyjechał więc do Polski odbudować swoją pozycję w tym samym miejscu, w którym odniósł takie zwycięstwo. To było w marcu dwa tysiące ósmego roku zwycięstwo nad Dawidem Trulką, knockout już w pierwszej rundzie. No ale będzie miał rywala jeszcze gorszego, jeszcze trudniejszego.
Ale poprzeczka. <laughs>
No cóż tu dużo mówić, proszę Państwa. Łukasz Jarosz kopie jak koń, o czym przekonał się nasz komentator Łukasz Jurkowski.
Zda zdarzyło się.
Łukasz Jarosz, człowiek z gór, co snadnie mogą Państwo zorientować się po muzyce przy wejściu. Przyznam się, że ja szczególnie lubiłem walki Marcina Różalskiego z Łukaszem Jaroszem. Jeden wchodził przy muzyce z Czterech Pancernych, drugi z Janosika i tak strasznie swojsko robiło się na polskim ringu. Łukasz Jarosz, człowiek, który no, ma na rozkładzie wszystkich zawodników w Polsce, którzy walczyli na zasadach K jeden. Do tego zawodowy tytuł S K A, do tego również amatorski tytuł, który zdobył w Agadirze w dwa tysiące piątym roku. Tyle, że ta kariera międzynarodowa w pewnym momencie się załamała. Łukasz został ściągnięty do teamu Beast of the East, dostał dobrą walkę z Azizem Jack Jack. No i wydawało się, że ta walka otworzy mu drzwi do dalszych gal, w których może walczyć jeszcze lepiej. On dobrze wygląda, bardzo mocno kopie, no ale ta walka z Jack Jackiem była walką absolutnie beznadziejną, po prostu źle rozwiązaną taktycznie.
Myślę, że
Łukasz dostawał w głowę, przewracał się i natychmiast leciał na rywala, chcąc go znokautować. No skończyło się jak nas skończyło, ale, ale Aziz Jack Jack to nie jest byle jaki zawodnik, bo przecież pamiętamy jego walkę z Pawłem Słowińskim, którego też walił na deski raz za razem, ale na szczęście Paweł wygrał tamtą walkę przed czasem.
ja myślę, że to oczywiście myślę, że to bardziej stres zadecydował, że o dyspozycji dnia Łukasza Jarosza wielka gala, debiut tak naprawdę na tak dużej gali zagranicznej. Na pewno będzie szansa jeszcze, żeby Łukasz pokazał się No szczególnie w tej mecce europejskiego kickboxingu Holandii. A tymczasem rozpoczyna bardzo mocno, wkleił prawy middle kick.
Kopnięcia to jest największa broń Łukasza i to zarówno te niskie kopnięcia, którymi praktycznie zdemolował zupełnie Marcina Różalskiego podczas tej gali, która została zorganizowana w Nowym Targu, wcześniej wygrywając z Waciakowskim i Kukuryziakiem.
Tak.
Ale, ale pamiętajmy, że ma potężnie zbudowane ramiona, jednak te ciosy jego nie są ciosami absolutnie nokautującymi za każdym razem. Nogi, no zresztą to jest człowiek ojama karate.
Tak, myślę, że cała siła Łukasza drzemie tak naprawdę w piekielnie mocnych technikach kopanych. E, miejmy nadzieję, że ta garda bokserska na tyle szczelnie.
Ale to widać. No, widzieli Państwo, idzie przez rękę, a jednak Douwes drży.
Tak, wszystko, wszystko rozpoczyna od, od kopnięć.
To kopnięcie było tak mocne, że zachwiało Holendra. Jeszcze raz, to samo.
Chociaż teraz ten e, prawy taki krzyżowy Dawsza.
Poza tym, jak się blokuje, to zawsze można powiedzieć, że nic się nie dzieje, ale jak się blokuje kopnięcia z taką siłą, to te ręce bolą strasznie. I kiedyś opadają.
No już byliśmy świadkami, tak, e, walk, gdzie w blok e, łamane zostały ręce i e, kończone walki, także e, nic nie szkodzi na, nic nie stoi na przeszkodzie, aby to Łukasz Jarosz zafundował nam właśnie e, taki pojedynek. Chociaż musi uważać, bo ten prawy taki bardzo obszerny.
Ale największym problemem, tak, największym problemem jest ochrona głowy przez Jarosza i wydaje mi się, że Douwes o tym wie, dlatego że w tej chwili w epoce powszechnej globalizacji, no, walki zawodników, którzy już coś zrobili i walczyli na znaczących galach, a Łukasz na takiej walce, są dostępne. Świetna akcja zakończona kolanem przez Jarosza.
Aż bardzo wiele siły w każde pojedyncze uderzenie, w każde kopnięcie wkłada Łukasz Jarosz.
Tak, ja też mi się wydaje, że czasami aż za wiele, że także nie potrafi wyzwolić w sobie tego luzu, takiej harmonii ducha i ciała, które znamionują rewelacyjnych i fenomenalnych zawodników. No ale cóż, no, nie urodził się w Surinamie, <laughs> więc siłą rzeczy nie ma takiego luzu jak Bonjasky. I teraz zmiana pozycji, jak widzieli Państwo, ale od razu wysokie kopnięcie kierowane na głowę.
Ja myślę, że to jeszcze wynika tak.
Tak jakby w myśl zasady. Z jednej strony nie poszło, to spróbujemy z drugiej.
Teraz próba kopnięcia na odejściu, tak.
Trafił lewą, skończył niskim kopnięciem. Lubi kopać Łukasz wysoko, bo umie, ale ja wolałbym, żeby częściej właśnie próbował atakować niskim kopnięciem tę wykroczną nogę.
O!
Teraz znów lewy, znów na odejściu.
Ale lewy sierpowy Dawsza doszedł teraz do głowy Łukasza Jarosza. Jakby troszeczkę e, ostudził emocje w kopaniu naszego zawodnika. No musi uważać, e, prowadzi w tym pojedynku, jest e, stroną aktywniejszą, ale e, cały czas e, ta garda no niezbyt szczelna i e, o, miejmy nadzieję, że nie uda się tutaj wykorzystać e, Holendrowi e, tych mankamentów. Pierwsza runda e, dla Łukasza Jarosza. Bardzo mocno, bardzo silnie, bardzo agresywnie. Czekamy z niecierpliwością na rundę drugą.
Łukasz Jarosz walczy bardzo dobrze wtedy, kiedy walka przebiega po jego myśli, kiedy on jest tym zawodnikiem, który decyduje o tym, jak będzie ruszał się rywal. Natomiast w sytuacji, kiedy dzieje się coś, co w jakiś sposób zmienia ten nakreślony plan, Łukasz staje się bezradny. Miejmy nadzieję, że Douwes nie będzie tutaj człowiekiem, który pokrzyżuje te plany Polaka, choć ten cios, który widzieli Państwo przed chwilą, nakazuje mieć szacunek dla Holendra, który no nie jest jakimś potężnym zawodnikiem, to jest sto kilogramów po prostu, a więc ta, ta kategoria w tej chwili, którą stworzono właśnie chyba po to, żeby uhonorować tych zawodników ważących naturalnie w granicach stu kilogramów, którzy jednak no, z takim samym Schiltem, czy, czy, czy Peterem Aertsem, czy Jeromem Le Bannerem, czy swego czasu z Royem Sifo, no wielkich szans nie mieli. A zatem druga runda, czarne spodenki Łukasz Jarosz, czerwone Brian Douwes.
No i wyciągnął troszeczkę wnioski z pierwszej rundy, na pewno tutaj trener podpowiedział.
Ja myślę, że Holender przejdzie do ataku. W tej chwili on nie będzie tylko i wyłącznie czekał na ataki Jarosza.
Tak, widzieliśmy na początku już skoncentrował się na technikach bokserskich. Dwie, trzy kombinacje rzucone w stronę naszego zawodnika. Dobre teraz kolano na odejściu Łukasza Jarosza. No niewiele tam pomylił się.
Ale też niewiele brakowało, aby lewy sierp Holendra spadł na głowę Polaka. Niech Państwo także zwrócą uwagę przy kopnięciu, co dzieje się z rękami Polaka. Prawe kopnięcie, lewa ręka jest na wysokości kolana, prawa ręka także zdecydowanie zbyt nisko. Oczywiście łatwo o tym mówić, siedząc z boku przy ringu, ale ja pamiętam, jak był na seminarium w Polsce André Manard, były trener Remiego Bonjasky'ego, teraz także człowiek, który siedzi w światowym K jeden, i on wówczas na seminarium pokazywał właśnie i największą uwagę zwracał na to, aby przy kopnięciu nie odsłaniać głowy, bo człowiek jest wówczas absolutnie bezradny.
Dużo tych prawych kopnięć na głowę. Kopie Łukasz Jarosz. Cały czas tam jest lewa rękawica Holendra. No musi poszukać jakiegoś innego rozwiązania, jak trafić, jak zakończyć ten pojedynek przed czasem. Chociaż teraz lewy sierpowy dochodzi do głowy naszego zawodnika bardzo niebezpiecznie.
I to nie jest dobry pomysł, pójście na wymianę z Douwesem. Jednak jeżeli chodzi o te techniki nożne, Łukasz jest zdecydowanie lepszy. Natomiast jeżeli dochodzi do wymiany bokserskiej, to tak jak teraz kończy się to wszystko ciosem zadanym przez Holendra.
No właśnie, brakuje, brakuje tam powrotu rąk do głowy. Wyczuł swoją szansę Holender.
A Holender zdecydowanie skrócił dystans. Nie pozwala Łukaszowi na to, aby kopał tak często.
No i Łukasz sam, jak widzą Państwo, no zgubił gdzieś te nogi i w tej chwili próbuje walczyć tylko i wyłącznie rękami, a to nie jest dobry pomysł. No, mieliśmy próbę takiego kopnięcia, którym swego czasu chyba Peter Graham Badra Hariego znokautował. Niezwykle efektownego, także charakterystycznego dla zawodników wywodzących się z karate.
Kopnięcie wysokie w wykonaniu Dowsza, tak, tak, tak.
Chyba pierwsze wysokie kopnięcie Holendra.
Jakby poczuł, że zmęczony jest już Jarosz. Rozluźniony podskakuje luźno po ringu Brian Douwes.
No oni ważą, proszę Państwa, mniej więcej tyle samo, ale proszę spojrzeć, jak są zbudowani. I wydaje mi się, że te mięśnie Jarosza potrzebują zdecydowanie więcej tlenu niż ciało Holendra. I może z tego właśnie wynika to, że Łukasz nie jest już w swojej dyspozycji normalnej z tego pierwszego starcia.
Tu już jeszcze po gongu Brian Douwes.
Ale, ale nie, nie upominałbym zawodnika, nie był w stanie chyba zatrzymywać tego ciosu.
<laughs>
W każdym razie taką dosyć bezkompromisową wymianę oglądamy tutaj z jednej i z drugiej strony.
Wynikało bardzo z akcji, tak. No to jest pojedynek trzyrundowy, więc e, teraz runda myślę, która może dostarczyć e, publiczności tutaj bardzo wiele emocji.
Tak, przypominamy Państwa, że to nie jest walka o żaden tytuł, że to jest tak zwany super fight. No ale ważny, ważny dla widzów, ważny dla zawodników. Także to, że jest to walka w najcięższej kategorii wagowej, w tym klasycznym K jeden, bo przecież K jeden powstało właśnie w ten sposób, bez podziału na kategorie wagowe. Dopiero później dołączono tę kategorię zawodników do siedemdziesięciu kilogramów, choć nie. Najpierw była do osiemdziesięciu. K dwa. Tylko jeden rok i zwycięzcą turnieju K dwa, proszę Państwa, został Ernesto Hoost. Musiał wtedy ważyć, no jak sami Państwo słyszą, poniżej osiemdziesięciu kilogramów, choć wydaje się to absolutnie niemożliwe.
<laughs> Nie wyobrażam sobie, <laughs> nie wyobrażam sobie tego.
W każdym razie przed nami Brian Douwes i Łukasz Jarosz. Polak w czarnych spodenkach, Holender w czerwonych. Trzecie starcie. Tak jakby Holender lepiej wytrzymał tę walkę fizycznie, kondycyjnie.
Ciężko, ciężko oddycha Łukasz Jarosz. Miejmy nadzieję, że starczy sił, aby dokończyć tą rundę. E, tak, tak, tak.
Bo pierwsza runda bez wątpienia dla Polaka. O drugiej możemy powiedzieć, że była remisowa, więc gdyby ta trzecia była także remisowa, to Łukasz powinien walkę wygrać. No ale raz, że zawodnicy coraz bardziej zmęczeni, dwa, że waga ciosów w tej kategorii naprawdę swoją wymowę posiada, trzy, że mimo iż na galach Angels of Fire pilnuje się tego, aby ring nie był mokry, to jednak no, jest coraz bardziej wilgotny i mogą się zdarzyć takie sytuacje przypadkowe, że zmęczony zawodnik nie będzie kontrolował swoich ruchów i może się poślizgnąć.
Bardzo wiele teraz e, siły w tej ciosy w krótkim dystansie wkłada Łukasz Jarosz. Aż teraz e, klinczuje, łapie, jakby troszeczkę chciało oddechu złapać. E, miejmy nadzieję, że przyspieszy jeszcze.
Ale przydałyby się, przydałyby się dwa, trzy kopnięcia przede wszystkim.
Teraz ustawia sobie dystans front kickiem Łukasz Jarosz, ale prawa ręka i lewy na głowę.
Ach, no i tak. No tego się bałem i o tym, proszę Państwa, mówiliśmy od samego początku.
Brian Douwes.
Obawiam się, że będzie trudno. Krzysztof Kacperski chyba nie powinien dopuścić Łukasza Jarosza do dalszej walki. Koniec, przez nokaut wygrywa Brian Douwes. Ochrona głowy to jest to, czego nie ma Łukasz Jarosz.
No niestety zaczął ten pojedynek naprawdę bardzo dobrze, ale wraz z upływem minut gdzieś upływała garda Łukasza Jarosza, co skrzętnie w trzeciej rundzie wykorzystał Brian Douwes. Lewy sierpowy. No, przy stu kilogramach waży <laughs> naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wiele.
Ale gdyby Łukasz walczył konsekwentnie, w podobny sposób jak w pierwszej rundzie, gdyby y, przede wszystkim nastawił się na techniki nożne, na okopywanie rywala, byłoby dobrze. Tyle, że tak jak mówiliśmy Państwu, jeżeli Łukaszowi plan, bez względu na to dlaczego, zostaje w jakiś sposób wytrącony z ręki, on staje się bezradny i chyba także trzeba zastanowić się nad tym, no bo jeżeli w rywalizacji z dobrymi zawodnikami on za każdym razem przegrywa przez nokaut, no to chyba nie ma to wielkiego sensu. To była ostatnia walka dzisiejszej gali. Walka, którą wygrał holenderski zawodnik Brian Douwes. My już Państwu dziękujemy. Kolejna dobra gala kickboxingu.
Bardzo dobra.
Mamy nadzieję, że będą także następne, a komentowali tę galę dla Państwa i Andrzej Janisz.
Łukasz Jurkowski.
Decyzją sędziów. W trzeciej rundzie przez K O zwycięża Brian Douwes, mistrzem gali dzisiejszego wieczoru, mistrzem walki wieczoru. Brawo, Łukasz Jarosz, dziękujemy Ci za bardzo fajną postawę, dziękujemy za walkę. Brian Douwes jest!
Sponsorem transmisji jest miasto Płock. Sponsorem transmisji jest samorząd województwa mazowieckiego.